Hej, witam na kanale Odmładzanie na ekranie. Dzisiaj bardzo krótki temat, ale uważam bardzo fajny i ciekawy, a zwłaszcza do wykorzystania ta wiedza właściwie na ten okres, na okres letni, ponieważ w okresie letnim powinniśmy dużo pić i powinniśmy uzupełniać płyny, bo bardzo łatwo odwodnić organizm, a z drugiej strony bardzo dobrze, jeżeli go nawadniamy i to nawadniamy rzeczami, napojami, które mają bardzo dobry skutek dla naszego organizmu, które nas nawadniają, dodają elektrolitów, dodają niezbędnych pierwiastków, mikro, makroelementów, które powodują, że nasz organizm jest dużo sprawniejszy, dużo lepiej nam służy. I co to takiego? Dzisiaj bohaterką będzie sól. Zobaczcie, sól i to polska sól, sól z Kłodawy. Różowa sól z Kłodawy. Dostałem tą sól od moich znajomych, ponieważ oni właściwie mnie zainspirowali do tego, abym opowiedział już parę miesięcy temu, ale teraz jest to dobry okres, ponieważ oni kupują właśnie takie duże bryły tej soli i potem ta sól do nich przychodzi do domu, oni rozbijają tą sól, no i potem wrzucają sobie do młynków i tą sól sobie spożywają. Co jest takiego istotnego w soli, o czym ja chciałem Tobie dzisiaj powiedzieć? Przede wszystkim ta sól jest jedną z najzdrowszych soli na świecie. Oczywiście bardzo popularna ostatnio jest sól himalajska, coraz więcej ludzi kupuje, sól morska, sól jodowana, natomiast ta sól jest naprawdę bardzo dobra i co najciekawsze, ona jest po prostu też najtańsza. Kupujesz w bryle, przychodzi do Ciebie do domu, wsadzasz to do jakiejś szmaty i rozbijasz to młotkiem na mniejsze, potem wsadzasz to do młynka i masz super sól. Po pierwsze tanio, po drugie na pewno jest to sól, która jest, że tak powiem, niekombinowana, czysta, bardzo dobre właściwości ma. Ma mnóstwo minerałów. Oczywiście to nie jest też tak, że tych minerałów jest bardzo dużo. Tych ilości nie jest dużo, to są, można powiedzieć, śladowe ilości, ale tu nie o to chodzi. Chodzi o to, żebyś wykorzystał tą sól przede wszystkim do picia, do nawadniania organizmu. Ja cały czas powtarzam o tym, abyśmy zaczęli pić wodę. Woda jest bardzo istotna i absolutnie, jeżeli chcemy zadbać o zdrowie, to pierwszy filar to jest nawadnianie organizmu. Ja o tym mówiłem kiedyś już na niejednym spotkaniu. Nawadniamy organizm i możemy nawadniać właśnie w ten sposób, aby dostarczać minerałów i sól jest tutaj idealna. Ta sól powoduje, że możemy sobie do każdej szklanki wody po prostu zwyczajnie tą sól dodawać. Możesz to po prostu dwie, trzy malutkie ziarenka tej soli dodać do wody, rozpuścić się i po prostu pić. Jest to naturalny Nawadnianie organizmu. Nie trzeba żadnych izotoników kupować słodkich, które mają to samo, tak samo działać jak te nasze, które po prostu w tym momencie bardzo dobrze działają. Dorzucasz sobie 3-4, w zależności od tego, jaką masz wagę, ile ważysz, możesz pić swobodnie. Jeżeli to jest te 70-60 kg, to 6-7 szklanek z takimi kilka takich ziarenek dorzucasz 3-4. Można też dawać sobie gdzieś tam pod język i popijać to wodą, jak kto woli. Nie każdy lubi smak słonej wody, ale to jest bardzo dobre. To przede wszystkim nawadnia nasze komórki, nawadnia, dostarcza tlenu i co najciekawsze, wszyscy lekarze twierdzą, że jeżeli mamy spuchnięte nogi, to jest to nadmiar wody. Absolutnie się z tym nie zgadzam. Zapytaj kogoś, kto biegł długi maraton, który był odwodniony, jak wyglądały obrzęki, jak wszystko puchnie, jak brakuje wody, kiedy jest organizm odwodniony. A w tym wypadku uważam, że właśnie te wszystkie opuchlizny to jest w większości to jest po prostu brak nawadniania, brak odpowiedniej ilości składników w naszych komórkach. Komórki nie mają wody, są nienawadniane, zamykają się, tworzą się takie twarde powierzchnie, które nie wpuszczają żadnych minerałów, makro, mikroelementów ani witamin do środka. I taka komórka przede wszystkim broni swojej ilości wody. Więc to jest naprawdę bardzo dobry pomysł na te upalne dni. Korzystajmy z tej soli. Sól kłodawska z Polski. Ja zawsze powtarzam, to co polskie jest naprawdę bardzo dobre i najlepsze dla nas, najtańsze i ta forma, gdzie kupujesz po prostu w bryle, rozbijasz, jest najlepsza. Nie musisz tutaj przepłacać, kupować jakimiś młynkami, czy też już rozdrobnioną, pakowaną na mniejsze kawałki. Kupujesz kilogram takiej bryły, 2 kilogramy i zobacz, na ile ci to wystarczy. Można swobodnie solić sobie. Oczywiście to jest też bardzo dobre przy kosmetyce, można to używać przy różnego rodzaju peelingach. Naprawdę rewelacja. Trzymajcie się, pogoda jest naprawdę rewelacyjna, słońce jest niesamowite, co prawda w lesie jest naprawdę już duża susza. Trzymajcie się, życzę miłego weekendu, pozdrawiam. Oczywiście, jeżeli materiał Ci się podobał, to proszę o łapkę w górę i oczywiście o subskrypcję, jeżeli Cię te rzeczy interesują, czy interesuje Cię kwestia zdrowia, kwestia poprawy urody z natury w prosty sposób, za niewiele. Trzymajcie się, pozdrawiam, hej!